Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie, pstryk. Dostaję y, od Was takie pytania, czy zrobię mm, odcineczek pod tytułem pytania i odpowiedzi, odpowiedzi i pytania Q and A, A and Q. Tak, zrobię. Właśnie teraz będzie taki odcineczek, ale ponieważ jestem Zosią Samosią, więc sama siebie spytam i sama sobie odpowiem. Otóż pytam, kto jest jednym z najwierniejszych i pierwszych oglądaczy mojego kanałka? Łuku. Kanałku. Jest nim niezły. Kiedyś yy, był, to był X niezły, czyli niezły, X niezły, X niezły, czyli były niezły, czyli, czyli troszkę się zaplątałam, ale drogi niezły, bum, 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 bum. Moje serce bije dla ciebie, Huberciku. A teraz tak na marginesie. Google się mnie pyta bez przerwy w moim urządzeniu, wciska mi takie pytanie. Chcesz otrzymywać odpowiedzi, zanim jeszcze zadasz pytanie? No co ty, Google, okijałeś? Czy to taka jakaś ruska ruletka jest? No bo <laughs> wyobrażacie sobie taką sytuację. Wchodzę na bazarku do mojego ulubionego sklepiku, a pani Wiesia, która do tej pory traktowała mnie bardzo miło i była bardzo uprzejmą, mówi nie. Jak to nie? Mówi nie ma. Jak to nie ma? Cały sklepik jest pełen towaru. Jak to nie ma? Ja się tylko chciałam zapytać o ogóreczki małosolne. Skoro nie ma, no to, to wyszłam. A taki drugi przykładzik. Wchodzę do pokoju, gdzie mąż ogląda mecz. Nie oglądając się nawet na mnie, mówi nie. Jak to nie? Znaczy, co znaczy nie? Czy, czy już nie lubi kartofelków przesmażanych, które mu przesmażałam i on już ich teraz w ogóle nie lubi? Nie chce tych kartofelków. Może na przykład nie lubi Idy i Leopolda, nie lubi. Nie lubi Idy i Leopolda, których do, do tej pory bardzo lubił. Ja Wam polecam teraz, jest autoreklama. Ida i Leopold. Wejdźcie sobie na Facebooka i obejrzyjcie życie i historię Idy i Leopolda. Wracając do tematu, może mąż nie lubi telewizji, to by było cudne, bo ja nienawidzę telewizji. No i tak to dostałam odpowiedź, zanim zadałam pytanie, którego nawet jeszcze nie miałam na końcu języka. I to są te pytania i odpowiedzi. Tak. Właśnie tak to wygląda.
Nie pytaj, żeby nie dostać głupiej odpowiedzi. I głupio nie odpowiadaj, żebyś nie dostał głupiego pytania.